Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale Adam Video Film i od razu chciałbym Państwa wprowadzić w temat dzisiejszego reportażu. Ponieważ zbliżają się święta, a te święta przeważnie dla wielu z nas kojarzą się z rybą. Jedni kochają karpia, inni szukają czegoś delikatniejszego, ale niektórzy może i myślą o porządnej rybie wędzonej. Dlatego też pomyślałem, że jest to idealny moment, żeby pokazać Wam miejsce, do którego wracamy każdego roku. To w Rowach. Nad polskim wybrzeżem działa niewielka wędzarnia ryb. Nie jest to zwykła firma. To tradycja zaczęta w 1947 roku przez Wacława Dobrzyckiego i kontynuowana dziś przez jego syna Kazimierza. Kazimierz to człowiek niezwykle ciepły, skromny i prawdziwy. Kiedy go poznałem, nie zobaczyłem biznesmena. Zobaczyłem rzemieślnika, który kocha to, co robi, a robi coś naprawdę wyjątkowego. Łososia długo dojrzewającego, wędzonego na zimno, metodą rzadkiego dymu. Proszę Państwa, bez chemii, bez sztuczek, bez kompromisów. Czysty smak, który pamięta się na długo. My od lat jeździmy po jego ryby dla siebie i dla przyjaciół. Bo kiedy raz spróbujesz, trudno wrócić do czegokolwiek innego. To spotkanie z człowiekiem, który tworzy smak niepowtarzalny. Smak, który rodzi się z tradycji, cierpliwości i serca. Zapraszam Was do rozmowy z panem Kazimierzem Dobrzyckim. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie historii człowieka, który robi, tak jak powiedziałem, coś pięknego. Naprawdę od serca, z pełnym szacunkiem dla tego produktu.
Bardzo dużo ludzi się mnie pyta, skąd ja wożę te wędzone łososie pyszne i tak dalej. Wożę właśnie z tego miejsca, z tej wędzarni, a dzisiaj mam przyjemność rozmawiać z Kazimierzem Dobrzyckim.
Dobrzyckim.
Tak, witam Cię, Kaziu.
Witam.
I bardzo Ci dziękuję za zaproszenie w ogóle, że przyjąłeś.
Miło, miło. Dziękuję bardzo. Dla mnie też jest przyjemność.
Chciałem już w zeszłym roku robić ten reportaż, ale nie spotkałem Cię tutaj jako właściciela i powiem, wyobrażałem sobie, że to będzie nieprzystępny człowiek, a tutaj <laughs> poznałem przesympatycznego, rodowitego
Znaczy od 5 lat miałem, jak rodzice się przeprowadzili do Rowów i ojciec rybaczył, nie?
Także przejąłeś ten fach po ojcu.
Znaczy to jest tak, bo historię, nie? Bo ojciec od 47 zaczął rybaczyć na Zalewie Wiślanym Tolkmicko. To jest między Elblągiem, Braniewo, Frombork, tam jest Zalew Wiślany i tam zaczął rybaczyć i potem w Tałtach rybaczył, to jest kraina Wielkich Jezior, Mikołajki i potem dostał propozycję od dyrektora Urzędu Morskiego w Słupsku na rybaka albo Kołobrzeg, albo Rowy i wybrał Rowy, nie?
Aha.
W 65 już ja miałem 5 lat, to już tutaj od dziecka w rybach związany.
Tak, czyli nie tylko wędzisz, ale jesteś takim naprawdę rybakiem.
Znaczy ja rybaczyłem do pewnego momentu, jak jeszcze była ryba z ojcem. Po szkole gastronomicznej jak skończyłem, to z ojcem zacząłem od 78 zacząłem rybaczyć z ojcem, nie? A potem coraz gorzej mi ryby było i akurat mnie pociągnęło wędzenie, w szczególności łosoś, żeby dojść do perfekcji. I w tej chwili, no i tak się stało.
I tak się to stało.
I tak.
Kaziu, ja mam do ciebie takie pytanie. Powiedz mi, gdzie tkwi sekret tego, że ludzie z całej Europy do ciebie przyjeżdżają po tą rybę? Jak ktoś skosztuje, powie, to nie jest ta ryba, co w innych sklepach.
Znaczy sekret jest to, znaczy ojciec nauczył mnie, szanuj rybę i ona cię będzie szanować, nie? I to było nas motto naszej firmy. I fakt to było, jak rybaczyłem, to ojciec szacunek do ryb miał i mi to przekazał przede wszystkim, nie? A od tego się wzięło, że łosoś, znaczy łosoś, bo zawsze było na rynku nie tak, jak powinno być. I doszłem, jak można powiedzieć już teraz 10 lat temu, doszłem na przykład, w ogóle już firma działała od 92, jak skończyłem rybołówstwo, w 92 roku założyłem firmę i łososia. I wtedy były zdrowa konkurencja, normalna, bez nastrzyku i zdrowa, i byliśmy drudzy, trzeci w Polsce, co najwięcej łososia przerabialiśmy.
Bez nastrzyku, czyli ja już dochodzę do wniosku, że ta twoja tajemnica w tym tkwi, że ty, nastrzyk to jest doładowywanie czego? Jakiegoś płynu?
To jest woda, Plus sól i jeszcze chemia idzie, nie?
Ale dlaczego tak się robi, powiedz mi?
Chodzi o to, że ponad 30% wody się nastrzykuje do łososia, do fileta, po to, żeby... A ja podczas peklowania tracę ponad 30%, to jest razem 60%.
A ta zawartość wody powoduje to, że on nie traci na wadze, tak? Że oni wtedy to sprzedają.
Przybytek jest, przybytek.
Przybytek.
To jest razem 60%. To, co jest na rynku w ogóle, to co w Europie, to wszystko to jest nie ci, co duże firmy, korporacje, co robią, to woda z łososiem można powiedzieć, bo ponad 50% to powinno nazywać się nie łosoś wędzony, tylko woda z łososiem.
A tam potem pisze ryba ekologiczna.
To, a po tym ekologiczna, to jest, zależy od, chodzi o ekologia, to nic nie ma wspólnego, bo to na przykład więcej dni jest na przykład w basenie, który jest odpity i dostają się certyfikat eko, nie?
Wczoraj dzwonili do mnie właśnie znajomi: Adam, jesteś jeszcze w Rowach? Ja mówię tak. To weź nam tej ryby. No to dobra, wezmę, mówię. Ale wczoraj jak kupowałem tą rybę, to dostałem od ciebie taką informację, że te paczki próżniowe, w które ty to pakujesz, to w lodówce może przeleżeć 12 miesięcy.
Znaczy ja tutaj powiem to, woda powoduje procesy gnilne.
A ty tej wody nie masz w tych rybach.
Tej wody, i on, ten łosoś robiony, ten długo dojrzewający robiony jest w ten sposób, jak szynka parmeńska albo serrano. Na tej zasadzie i on może na przykład pół roku w lodówce i on się nie zepsuje.
Nawet jak jest otwarty, to też może dłuższy proces.
Wyschnie, tak, wyschnie, puści tłuszcz, ale się nie zepsuje, bo woda jest najgorzej, to jest białko.
Tak.
A z drugiej strony mam już wytrącony też białko z tego łososia. Tak jak szynkę,
A białko jest powodem tego, że ona się psuje.
białko, jak wszystko, my się psujemy żywność tylko i wyłącznie od białka się psuje. Jak się opanuje te białko, zniweluje, to ten produkt może leżeć kilka, na przykład szynka parmeńska, czy kilka lat i się nie psuje.
Rozumiem. Czyli powodem odrzucenia tego białka jest po prostu pozbycie się wody, a nie dodawanie jej.
Wody i białka, tak, tak, tak. I na przykład to, co jest w marketach, że po jednym dniu pisze ostrzeżenie, że po jednym dniu po otwarciu trzeba skonsumować, bo woda powoduje procesy gnilne i chodzi o bakterie listerię, które dla ludzi jest bardzo szkodliwa w jelitach.
Rozumiem. A mówiłeś wcześniej właśnie o tej nieuczciwej konkurencji, więc...
Znaczy powiem w ten sposób, w latach 2000, jak my byliśmy na początku, to byliśmy, jak mówię, druga, trzecia firma w Polsce, co najwięcej łososia przerabialiśmy. Nam oferowali maszynę do nastrzykiwania wody do łososia. I to tam to właśnie, jak mówię, że ponad 30% można nastrzyknąć tą wodę i co pan, jak mi, co pan traci 30, to razem 60% wody. I pan zarabia na wodzie, a nie na łososiu. I my po prostu Oferowali nam, ale po prostu ja nie poszedłem na to, bo po prostu nie chcę oszukiwać klienta, konsumenta, bo to nie w mojej krwi.
Dlatego też masz tyle konkretnych konsumentów, bo to jest ryba.
Znaczy ja bazuję na kliencie świadomym.
Mhm.
A na przykład po czym poznać, że jest łosoś nastrzyknięty?
No właśnie, powiedz.
Bo to jest proste. Woda ma kalorie?
Nie.
Nie ma. I na przykład łosoś, filet z łososia ma w granicach 230 kalorii, świeży filet, a po nastrzyknięciu ma na przykład już wcześniej to było jeszcze 140 kalorii, 150, ta 160 kalorii.
Mhm.
To znaczy nastrzyknięte jest woda. I jak jest woda nastrzyknięta, to kalorie spadają niżej.
Mhm.
A jak na przykład tak w naszym łososiu, to mamy ponad 300 kalorii w tym łososiu. To jest, można powiedzieć, raz tyle, nie?
No wiesz co, my też tam mamy takie sklepy, gdzie można kupować właśnie ryby i wędzone, i sprowadzane z Polski, ale no może dlatego, że uwielbiam ryby morskie. Ja czuję tą różnicę w smaku. Czy smak też dochodzi?
Chodzi intensywność tego smaku, bo nie ma wody, bo woda rozcieńcza, to nie ma tego smaku.
No właśnie.
I jak jeszcze powiedziałem, że kilogram na dzień dzisiejszy, kilogram wody w tym łososiu kosztuje nastrzykniętej 170 zł. Kilogram wody. To więcej zarabiają na tej wodzie, znaczy kartele, znaczy więcej firmy, te duże korporacje więcej zarabiają na wodzie, jak kartele narkotykowe na narkotykach. To jest obłęd, nie?
No tak.
I to jest, a z drugiej strony można powiedzieć, że jeszcze najważniejsze jest fenomenem jest, bo raport Interpolu i Europolu wpłynął w 2021 roku o fałszowaniu żywności w Europie. To jest raport druzgocący. Ta słynna oliwa z oliwek. 80% oliwy z oliwek na rynku europejskim jest fałszowana. I ten raport jest w parlamencie. I 4 lata i nic nie zrobili parlament, Komisja Europejska nic nie zrobiła w tym kierunku. Znaczy te osoby, które wtedy byli, to powinni stanąć pod Trybunałem w Hadze. I to jest po prostu raz fałszowanie i trucie ludzi.
Tak, i niby nie wiadomo, o co chodzi, ale jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniążki.
O pieniądze, to znaczy, że Parlament Europejski, komisja rządzona przez duże firmy i korporacje. 4 lata, żeby nic nie zrobić. To powinno być z dnia na dzień wprowadzone normy i zakaz.
Tak, bo to jest dla naszego zdrowia przede wszystkim, nie? To jest podstawa tego wszystkiego.
Oczywiście. To jest podstawa, jedzenie jest podstawa, najważniejsze, żebyśmy mogli normalnie funkcjonować, a nie chorować. Fajnie napisałem w 1999 roku, nie?
Dumą uczestniczyli na międzynarodowych targach rybnych w Polfish, to tamto, nie? I tutaj wówczas panowała zdrowa, wtedy, nie? Zdrowa konkurencja, która motywowała nas do ciągłego doskonalenia i wprowadzania nowych pomysłów, co przyczyniło się do dalszego rozwoju naszej marki. Dzisiaj jednak w obliczu zmian na rynku łosoś sprzedawany w marketach mógłby z powodzeniem nosić nazwę woda z łososiem, gdyż zawiera 60% wody, która co ciekawe jest najdroższą wodą na świecie, kosztując 170 zł kilogram.
O. Kaziu.
To doskonały przykład, jak ważna jest jakość i transparentność w branży rybnej.
Tak, bo ty powiedziałeś, że tak w przerwie, jak żeśmy tutaj mieli przerwę, że te wszystkie ryby, które są wędzone przez innych, tych nieuczciwych, które mają dodane wodę, to jest obowiązek, że na opakowaniu powinno pisać.
No. W składzie woda.
A tego nie robią.
Nie.
A czy ktoś kontrolujący może do tego dojść, że tam jest woda?
Jak nie? Badania są.
Aha.
Kalorie.
Aha. Kaziu, powiedz jeszcze mi bardzo ważną rzecz. Dzięki twojej uczciwości, rzetelności wykonywania swojego świadczenia usług właśnie spożywczych dla ludzi, tych ryb i tak dalej. Osiągłeś różne, masz jakieś osiągi, prawda? Ja tu mam książkę, którą od ciebie dostałem, do której nie wiem, czy jest dostęp dla każdego. Nazywa się to Katalog Polskiej Branży Przetwórstwa Ryb, w której tu jesteś.
Tak.
Ja może podejdę do kamery troszeczkę to pokazać. Nie wiem, co nam tam wyjdzie z tego.
Proszę.
Przejdziemy.
No i
Piesek z tobą idzie.
znaczy
Kaziu, powiedz coś o twoich osiągach, o swoich nagrodach, czy może się pochwalić?
my wystawialiśmy się na kilku targach, warszawskich targach spożywczych. Jeszcze jak było w Pałacu Kultury, to firma Aga za naszego łososia dostała drugie miejsce.
Aha.
I wystawialiśmy się potem, byliśmy Święto Ryby w Słupsku było, to dostaliśmy nagrodę publiczności, najlepszą nagrodę. I potem wystawialiśmy się na międzynarodowych targach spożywczych w Gdańsku ryb, ale no znaczy nie chcę tych okoliczności mówić, znaczy mieliśmy przyznane, ale ktoś inny musiał dostać nagrodę. W takie czasy.
Znamy to.
No to coś znamy, chodzi o uczciwość, transparentność, tak jak zawsze, nie?
Mhm.
A mówię, jak najważniejsze dla konsumenta, czy to świadomość, że coraz więcej ludzi zwracają I świadomość ludzi wzrasta, to najlepiej.
I zwracają uwagę właśnie na to, co jedzą.
Zwracają tak, co jedzą. I najlepsza rzecz kupywać w małych, średnich, rodzinnych firmach. Oni nie oszukują, tylko duże firmy i korporacje to jest organizacje przestępcze, gorzej jak mafia.
Tak, tak, tak. Nie możemy wymieniać nazw, ale są potężne korporacje, które są na rynku i ja jestem zrażony już do tego, żeby kupować takie produkty. Dlatego też...
No to i mówię, ten raport Interpolu i Europolu, który jest w parlamencie i w Komisji Europejskiej w 2021 roku wpłynął tam, to jest raport druzgocący. To ja mówię, ci co byli przy władzy w parlamencie czy w komisji przewodniczący, oni powinni stanąć przed Trybunałem w Hadze za trucie ludzi.
Ale my na to nic nie poradzimy, możemy tylko powiedzieć: konsumenci, wiedzcie, co jecie.
Tak, i kupywać w małych, średnich, rodzinnych firmach.
Kaziu, jeszcze takie pytanie do ciebie. Dobra, jak już robimy ten materiał, przedstaw swój asortyment. Co przede wszystkim jest na twojej ladzie?
No, w naszym flagowym jest łosoś długo dojrzewający.
I to jest właśnie ten, o którym mówimy.
To jest tak cały czas, że mamy najwyższe wartości odżywcze i kaloryczne w Europie.
Mhm.
A i po prostu i kilka lat temu weszłem w śledzia, bo jednak śledź jest niedoceniony. To jest dla mnie to jest najlepsza ryba pod słońcem.
Ale też wędzone, czy pod każdą postacią?
Nie, ja robię pod każdą postacią. Przede wszystkim akurat doszłem do perfekcji też o śledzia na zasadzie octowanego.
Mhm.
Bez żadnej chemii, bo u mnie na zakładzie nie używam żadnej chemii, bez niczego. Mam na przykład ale to już mnie ten...
No to słuchaj, Kaziu, to wypijemy kawkę i wejdziemy do środka, pokażesz tam te swoje wyroby, dobra?
No. No. Dobra.
A was, drodzy widzowie, zachęcam, jak będziecie mieli zamiar odwiedzić nasze polskie morze, zapraszam do Rowów, cudownej mieściny, w której no, 8 lat tutaj jeżdżę i poznałem miejscowych ludzi niesamowicie sympatycznych i <laughs> bardzo gościnnych, tak jak właśnie Kaziu i więcej filmów, które też będziecie widzieć na kanale. Także niech to będzie zachęta, żeby właśnie pana Kazimierza tutaj odwiedzić i kupić sobie naprawdę prawdziwego łososia czy inną wędzoną, zdrową rybę.
Łososia. No. Zdrowo. No ja bardzo chętnie zapraszam do mnie i to, co kupicie, jest tańszy mój łosoś jak w marketach, bo płacicie u nas za Za łososia, a nie wodę z łososiem.
Tak. I jak będziecie tutaj, a powiecie panu Kaziowi, że jesteście, boście widzieli program na kanale Adam Video Film, to dostaniecie tam coś, dorzutkę jakąś w postaci rabaciku, nie?
Jest tańszy. Tak. Tak, zgadza się, zgadza się.
Jakiegoś.
Rabacik jeszcze, ja mówię, jest tańszy jak w marketach, mój łosoś.
<laughs> Oczywiście. No to na razie.
No i możemy zobaczyć, pokażę, jak mam wędzarnię.
Dobra. No to <clears throat> wchodzimy do części sklepowej.
No proszę. Tak, tu już jak sklep, ja tutaj wszystko. Tutaj mamy historię rowów, jeszcze jak były wcześniej, przed wojną, jak były Niemcy. My mieszkaliśmy, a w tym domu, to jest taki za mostem. A tak.
Tutaj w rogu.
A z drugiej strony pokażę, jak przyjechaliśmy do Rowów, to mieszkaliśmy w tym domu. I tutaj my mieszkaliśmy, rodzice, jak miałem 5 lat, to tutaj mieszkaliśmy nad samym morzem, najładniejsza działka w Rowach. Tu wszystkie osiągnięcia, gdzie ojciec rybaczył. Tutaj jest akurat stał koło Mikołajek, nie? To jest i z drugiej strony tutaj wszystkie osiągnięcia, a to odznaczenia.
Aha.
Ojciec dostał 3 odznaczenia resortowe, państwowe. To miał brązowo, srebrno i złoto, ale to tylko jedna została.
I tutaj jest ojciec, tak?
A to jest ojciec mój. Tutaj akurat był to, co był Polski Związek, to w Mrągowie Tałty, tam gdzie rybaczy. A tutaj jeszcze pokażę, tak jak kiedyś, o, przepraszam, tak jak kiedyś tutaj się wybierało siatek.
Aha.
Akurat mój ojciec, znaczy brat, ojciec, mama, nie? A to wczasowiska.
A <clears throat> Kaziu, a gdzie się zaopatrujesz w rybę? Czy Artur też dostarcza ci?
Znaczy w latach 90., jak ja zacząłem, to miałem rybę, znaczy chodzi o salmosalal, dzikiego łososia z Bałtyku. I Ustka, Władysławowo, Hel, Jastarnia, Kuźnica, akurat, bo byłem wtedy drugi, trzeci, co najwięcej łososia przerabiałem.
Aha.
Bazowałem na łososiu bałtyckim dzikim, nie? A w tej chwili to jest wszystko z akwakultury.
Bo
Islandia, Szkocja, Norwegia. A tutaj nasze wyroby, właśnie ten łosoś długo dojrzewający jest, to jak mówię, on, który się nie psuje, jest wieczny, można powiedzieć.
tak, to jest ten długo dojrzewający, a ten łosoś to jest, tak jak myślę, na ciepło robiony, tak?
Tak, tak. To jest na ciepło robimy halibuty, to tam jeszcze robimy fajne łososia po rybacku, rolatki pozwijane. Tutaj jeszcze mamy tego łososia, właśnie tego długo dojrzewającego, tylko już poporcjowanego folii.
Mhm, mhm.
Tutaj jeszcze krem z łososia jest.
No ja dzisiaj też jeszcze
No i jeszcze ten tatar z łososia. Robimy to w dwóch miejscach z mięsa.
On jest jakoś specjalnie przyprawiany, czy on jest tutaj jako na surowo, bez przypraw? On już jest gotowy do konsumpcji.
Znaczy to jest przyprawiony, bo łosoś jest słodkawo mdły i akurat przyprawy używamy takie, ale bez chemii, bez niczego oczywiście i przełamujemy ten smak, który jest idealny, ludziom smakuje.
Aha. Tak.
To jest też flagowe.
I tutaj zobaczcie, moi drodzy widzowie, śledziki.
To jest oryginalne, śledziki w różnych postaciach robimy.
No i to jest to, czego ja nie mogę przewieźć, taki wielki odcinek, bo musimy pokonać 1000 kilometrów, więc te rzeczy się nie nadadzą.
Tak. Tak, zgadza się. Tylko łosoś długo dojrzewający.
Bo to musi jeździć na nasz łosoś. No i tam mamy węgorza oczywiście tak samo, prawda?
Tak, tak, to oczywiście.
No pięknie. A, i inne owoce, krewetki.
No i krewetki. Krewetki wędzone na ciepło.
Robię takie ujęcie od strony już, gdzie sprzedawcy, panie sprzedawczynie bardzo sympatyczne, obsługują klienta. Tak. I wchodzimy troszeczkę na zaplecze. O, zresztą tu jest jeszcze hasło, które promuje szef. Szanuj rybę, a i ona będzie cię szanować. Bardzo ważne słowa.
To właśnie to jest motto naszej firmy, co ojciec mnie nauczył. Szanuj rybę, a ona cię będzie szanować. Nie?
O, dzień dobry.
No. A tutaj jest garmażerka cały czas, ale pokażemy jeszcze z drugiej strony.
Dobrze.
Ci pokażę z tamtej strony, wejdziemy i wejdziemy tu.
I tu się to oprawia na tym stole, tak?
To jest taka garmażerka czysta, już to wszystko robimy.
Aha, a to jest ta maszyna, którą próżnujecie, tak? Te wszystkie.
Próżnujemy, tak, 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 tak.
Tak, bo ja wczoraj jak kupowałem, to wszystko zostało przeniesione tu i w pięknych, próżniowych foliach dostałem tą rybkę już do transportu.
Mhm. Tak, tak, zgadza się. No. No. No i tutaj ci pokażę, wejdziemy tutaj z drugiej strony. Tylko zapalę światło.
Dobrze.
To już tutaj nie, tylko tutaj. O, tutaj jest łosoś.
O!
Tu jest, proszę bardzo, łosoś uwędzony.
Całkiem świeżuteńki.
Tak, proszę, jak się błyszczy, to sam tłuszcz, tran to jest dla nas najlepsze, co może być, nie?
Tak, widać. Mhm.
O, proszę bardzo.
Pięknie.
I robimy albo na zamówienie, albo na leżąco, albo na wisząco, bo mam tam u góry takie haki.
To znaczy to zależy, czy na wisząco, czy na leżąco, tylko czy tego dużo, czy mniej, tak?
O. Znaczy jak to jest zamówienie, nie? Tak. A to jest lepiej, bo wtedy łatwiej dla mnie kroi się, jak kroję tego łososia.
Mhm, mhm.
No i tutaj wędzarnia, tu jest suszarnia.
Aha, tu się to suszy, tak?
Tak, tak, bo podczas wędzarnia jest tutaj.
A wędzarnia jest tam. Aha, to jest to pomieszczenie, gdzie
Tak, tak, pomieszczenie. Tak. I wykorzystuję tylko trociny.
no właśnie, na czym to wędzicie?
Te.
Jak to wygląda?
A to jest trociny uzyskuję, tu mam.
I na przykład taki pojemniczek, taki jak jest, i takie to są pyłek, trociny bukowe, innych tu nie używam, innego drzewa, tylko bukowe.
Aha.
I po prostu jest, jak tutaj jest, to tutaj wsadzam po prostu i wykorzystuję grawitację, bo jak się wędzi,
Tak jest, to ten dym musi tam...
tak, i na przykład jest tutaj wsadzę na przykład, bo to już wypalone jest, ale jak te trociny są świeże, podpalę i jest grawitacja, jest wykorzystywana, nie?
Aha.
Wszystko.
No to powiem, pierwszy raz to widzę wszystko, wiesz, dla mnie to nowość.
Tak to no.
Ta technologia, jak się to robi. Nigdy tego nie widziałem, nie?
Nie, to po prostu proste, zwykłe i to jest, teraz są w atmosach się wędzi, to, a ja mam to wszystko w cegle, wykorzystana cegła i właśnie w tym się właśnie najlepsze co może być, nie?
Mhm.
Bo nowe technologie jakie są, to się wędzi na to atmosy się mówi.
Aha.
To sztucznie wędzone.
Aha.
I to nie ma smaku, nie ma nic. No i tutaj ci pokażę. To już na przykład stamtąd wychodzi i tutaj mamy wszystkie ten już garmażerkę, nie?
Oła.
Teraz jeszcze łosoś przyjdzie z tego i będzie tutaj będzie jeszcze leżakował, nie?
Aha.
I to wszystkie takie garmażerka i potem idzie na, wszystko idzie na sklep, nie?
Już potem wie. Czy na wysyłkę.
Na wysyłkę, tak, tak, tak. Ja tutaj pokażę. Bardzo tylko cieniutko kroić, bo ponad 300 kalorii. Proszę bardzo, jak cieniutki plasterek. To, co jest na przykład w marketach, to jest tam, jak mówię, 60% wody, co za konsument płaci.
I tamtej się nie da tak pokroić.
Nie, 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 bo woda powoduje. Proszę bardzo, tu jest ile tłuszczu, ile i bardzo cieniutki.
Aha.
I który się, można powiedzieć, nie psuje, bo wytrącony jest białko.
Uuu. A to co, Kazimierzu?
A to jest łosoś właśnie długo dojrzewający. Mamy jedyny w Europie ponad 300 zdrowych kalorii w 100 gramach.
Mhm.
I tutaj jest, proszę bardzo, cały płat właśnie miesiąc czasu pod solą.
To jak ja to długo będę jadł, Kaziu?
Nie, to nie pokroić cieniutko czy coś, tylko bardzo trzeba cieniutko kroić, bo jest bardzo intensywny.
<laughs> Aha.
Bo nie ma wody, tylko sam łosoś jest.
Bo nie ma wody. No to ja ci bardzo dziękuję za taki niespodziewany prezent.
No. Proszę bardzo.
Kaziu, serdecznie Ci dziękuję za ten wywiad, pokazanie swojej firmy. A Was, drodzy widzowie, zachęcam, piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, co pan Kazimierz powiedział, czyli przede wszystkim o tej zdrowej żywności, którą teraz naprawdę trzeba...
Nie jest fałszowana, ani nic. I kupujcie w małych, średnich, rodzinnych firmach.
Czego Ci życzyć? Powodzenia dalej w firmie.
Zdrowia! Tylko!
Dziękujemy Ci, Kaziu.
No i cóż tu dużo mówić. Uczciwością, rzetelną pracą i niezwykłymi umiejętnościami pan Kazimierz zdobył tak obszerną klientelę. Mnie pozostało z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych świąt i jeszcze większego zbytu wszystkich produktów. A my, Kazimierzu, widzimy się w przyszłym roku. Dziękuję Państwu za obejrzenie tego niezwykłego materiału i również wszystkim Państwu życzę zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia i proszę, subskrybujcie, lajkujcie w dalszym ciągu mój kanał i do zobaczenia w następnym programie.